Twoje dziecko ząbkuje? Dowiedz się, jak rozpoznać objawy i zadbać o pierwsze ząbki. Początek wyrzynania się zębów to okolica czwartego miesiąca życia. O opóźnionym ząbkowaniu mówimy, jeśli do ukończenia pierwszego roku życia nie pojawi się żaden ząbek. Ząbkowanie to naturalne, ale czasem trudne doświadczenie dla malucha. Rozpoznasz je po nadmiernym ślinieniu, gryzieniu przedmiotów i rozdrażnieniu dziecka. Często pojawia się też zaczerwienienie dziąseł i ich rozpulchnienie oraz lekko podwyższona temperatura. Jak złagodzić dyskomfort? Chłodne gryzaki, dostępne w aptece specjalne żele na ząbkowanie. Czasem trzeba sięgnąć po paracetamol lub ibuprofen, ale przy ich stosowaniu pamiętaj o umiarze. A co z higieną jamy ustnej? Zacznij wcześnie. Jeszcze przed pojawieniem się zębów przecieraj dziąsła miękką, wilgotną ściereczką. Gdy pojawi się pierwszy ząbek, rozpocznij szczotkowanie miękką szczoteczką. Używaj niewielkiej ilości pasty z fluorem, 1000 ppm, od pierwszego ząbka. Tyle, co ziarenko ryżu wystarczy. Szczotkuj delikatnie, okrężnymi ruchami 2 razy dziennie. Pamiętaj o pierwszej wizycie u dentysty. Najlepiej, gdy pojawi się pierwszy ząb lub przed pierwszymi urodzinami dziecka. Unikaj karmienia butelką przed snem i ogranicz słodycze oraz słodkie napoje. Regularna higiena jamy ustnej od najmłodszych lat to inwestycja w zdrowy uśmiech Twojego dziecka na całe życie. To proste nawyki, które przyniosą wielkie korzyści. Jeśli masz wątpliwości, zawsze możesz skonsultować się z pediatrą lub stomatologiem dziecięcym. Zdrowe ząbki to powód do uśmiechu Twojego i Twojego dziecka. Dbaj o nie każdego dnia, a efekty na pewno Cię zachwycą. Teraz już wiesz, co zrobić, gdy.